Ładnie wygląda. Teraz musisz tu naciskać.
I co dzisiaj jakoś tańczyłaś fajnie dzisiaj?
Ja miałam takie płatki. Tak robiłam.
Kto to serduszko kolorował?
Ja?
Tak?
Tak, to jest dla ciebie, mamusiu.
Brawo. Ślicznie. Tyle tego masz.
Ale to się nie zmieści. A gdzie jest dinozaur? Dinozaurze!
Nie wiem, dużo tego masz. Cześć! Mamy dzisiaj poniedziałek. Witam się z Wami serdecznie w nowym filmie. Właśnie jestem pod M1 u nas, bo dzisiaj odbieram paczki. W weekend była fajna promocja w CCC i kupiłam sobie adidasy takie same jak ma Klara, więc fajnie będziemy wyglądać, będziemy miały takie same adidasy. Już nie pamiętam jakiej firmy, ale może nagram, może pokażę, jak będziemy wyglądać w takich samych butach. Więc, aha, i dlaczego podjechałam? Bo nie było niestety rozmiaru Klary, więc w sobotę zamówiłam sobie w sklepie, no i mogłam sobie odebrać rozmiar Klarusi. No i odbieram jeszcze inne paczki w Empiku. Klara bardzo lubi Kicie Kocie książeczki i teraz zażyczyła sobie kilka książek, więc wybrałam jej. Wiecie, jak czytamy Kicie Kocie, to tam z tyłu jest Cały wypis, całe zdjęcia tych książeczek, które są wydane. I tam jest chyba z 20-30 tych książek, jak nie więcej. I ja mówię do Klarusi, to wybierz sobie chociaż 3. No i faktycznie sobie wybrała. No i zamówiłam jej w Empiku 4 te książeczki, więc nawet jedną więcej niż powiedziała. Więc na pewno się ucieszy. Ona jest taka, że ona się cieszy z każdej drobnostki i tym bardziej, że to są książeczki, więc fajnie. Czytamy wieczorami, ona się cieszy. Często ma tak, że czyta jedną książkę, na przykład ma Kicia Kocia w przedszkolu i powiem Wam, że ona już pamięta ją na pamięć. Po prostu czytamy, czytamy, ona mówi mi. Albo ja czytam jakieś zdanie, nie do końca ona mi dopowiada. A ostatnio wzięła książkę i mówi, nie mamo, ja ci poczytam. Więc ja mówię, no okej, nie? I <laughs> wzięła tą książkę i po prostu mi ją opowiadała. I doskonale sobie poradziła, zapamiętała wszystko. No ale tak to jest, jak się czyta regularnie, to potem dziecko <laughs> potrafi zapamiętać. No i jadę jeszcze do Reserved, niestety do drugiego sklepu. Pomyliło mi się, poszłam tutaj do Reserved, okazuje się, że nie w tym Reserved zamówiłam sweter, więc jeszcze jadę po niego. W Smyku odebrałam Klarusi papcie, rozmiar większy, bo w przedszkolu tak szybko niszczy sobie papućki. I już ta guma z przodu się trochę odkleja i ja mówię, nie no, kupię ci większy. No i właśnie odebrałam też jej papućki. No i co? I potem wracam do domu. Pójdę sobie z Nelką na wieczorny spacer, kąpanie, jakaś kolacja, usypianie Klary. Klarusia ma teraz fazę, że ona chce wszystko, żeby mama robiła, więc wszystko, dosłownie wszystko. Mama myj ząbki, mama chodź się ze mną położyć, nie, mama mnie wykąpie. <laughs> Po prostu, no, ale fajnie, no bo chce ze mną spędzać czas. I to fajne jest. Na pewno jej się to znowu zmieni za jakiś czas. I tak. No i zaczynamy nowy tydzień. Zobaczymy, co ten tydzień nam pokaże. I do następnego odezwania się.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy wtorek. Chyba jest po 18, ale powiem Wam, że jestem ostatnio jakaś tak zmęczona, że lubię czasami szybki demakijaż sobie zrobić, umyć wcześniej włosy i wieczorami po prostu wskoczyć w piżamę i mam święty spokój i jestem gotowa do spania. No i dzisiaj właśnie jest taki dzień, że właśnie robię sobie demakijaż, umyłam włosy, zaraz sobie umyję buzię, potem wykąpię Klarę, muszę jeszcze iść z psem, no i na samym końcu się ja wykąpię, <laughs> ale już będę miała włosy z głowy i demakijaż. Dzisiaj w sumie nic więcej nie kręciłam, nie nagrywałam. Nic ciekawego się nie działo u nas. Jedynie babcia Klary była odwiedzić ją u nas w mieszkaniu. W sumie jeszcze nie widziała pokój Klary, od kiedy jej zrobiłam, więc mogła Klarusia się pochwalić swoim pokoikiem. Zamówiłam dzisiaj z Ikei jeszcze do pokoju Klary regał. Jutro ma już przyjść. Dzisiaj zamówiłam. Jutro ma przyjść zamówienie z Ikei. No i się bardzo cieszę, bo jeszcze Wam nie pokazywałam całego tego pokoju, jak wygląda, bo właśnie jeszcze dokupuję jej jakieś potrzebne rzeczy i nie jest on jeszcze według mnie skończony do końca. Jeszcze też domówiłam zasłony, które też ocieplą troszeczkę pokój. Co prawda miały być też z Ikei, ale w odcieniu różu, takie ładne. No i niestety już nie ma. No i wzięłam szare, tak jak ściana, więc po prostu będą zasłony przyjemne, bo takie z weluru, zaciemniające, ale już będą takie neutralne jak ściana.
Nie będą cię tak odznaczać jak te różowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zasłony musimy mieć do pokoju, ponieważ u nas rano jest tam wschód z tej strony pokoju Klary, gdzie była kiedyś nasza sypialnia. I po prostu rano jest tam tak jasno, że się nie da spać. Wieczorami, jak są teraz dłuższe wieczory, jak chcemy Klarę uspać też koło 20, to jest dość jasno, bo jeszcze mamy z tej strony latarnię. No i zasłony są konieczne, dlatego no zamówiłam jej. I zobaczymy. Tak jak mówiłam, Klara jest taka fajna, że ona się cieszy naprawdę z każdej drobnostki. A wczoraj jeszcze Wam mówiłam, że odbieram książeczki z Empiku, Kicia Kocia. I dostała te 4 książeczki. I tak się cieszyła, naprawdę. Od razu czytałyśmy pierwszą. Wybrała sobie do czytania Kicia Kocia u dentysty, więc fajnie, bo w maju mamy wizytę u dentysty, u ortodonty z Klarą, więc niech się też troszeczkę przygotowuje. Co prawda byliśmy już z Klarą u dentysty, siedziała na fotelu dentystycznym, ale jednak nie miała nic tam robione. Tym razem mam nadzieję też jeszcze nic nie <laughs> będzie miała robione. No ale to było już dawno. I niech się jeszcze przygotowuje na teraźniejszą wizytę. Tym bardziej, że to jest w innym gabinecie stomatologicznym. Tam, gdzie myśmy zakładali aparaty, bo tak naprawdę ja mam aparat i mój mąż też ma aparat, więc fajnie wyglądamy. Klara się z nas czasami śmieje, albo to jest taki śmiech, że się śmieje, ale właśnie, że się cieszy, że mama i tata macie aparaty, że ja też będę miała.
Jak za mocno albo za szybko naciskam, to wtedy właśnie Lumi pokazuje mi, że coś źle robię i to jest bardzo fajne. O, jakie to jest przyjemne. O, i zamieniamy teraz sobie na czoło. 2 minutki i mamy oczyszczoną twarz. Mega tutaj jest. Zobaczcie, jaki brud. Mimo że sobie szorowałam żelem, ale Lumi fajnie ściąga. Co jest fajne, to odpinamy sobie końcóweczkę, więc jest to bardzo sterylne. I myjemy pod bieżącą wodą. Wycieramy w swój ręcznik. I dadam, czyściutkie. Teraz sobie umyję twarz pod bieżącą wodą, czyli ściągnę ten żel. Jak jestem zmęczona, to tak lubię to uczucie, kiedy już mam czystą twarz, bez niczego. To tak ożywia i tak ściąga ten nasz cały brud jakby z całego dnia. Teraz sobie znowu damy płyn micelarny, który nam przywróci pH. Domyjemy oczy. Wacik naprawdę jest czysty po takim demakijażu. Oczy zawsze tam coś zostaje, jakiś tusz. Oczy to po prostu. Ale wacik jest naprawdę czysty. Pamiętajcie, zawsze myjemy do czystego wacika. A nie wyobrażam sobie, jakbym miała myć wacikiem, wacikiem, tylko wacikiem, bez żelu żadnego. Dajemy jeszcze mgiełkę.
O, niesamowicie ożywia, orzeźwia, <laughs> ożywia. Co by dzisiaj nałożyć? Stawiam na nawilżenie. Dzisiaj sobie dam maseczkę, którą można używać na noc. Ona jest taka w formie żelu. Można nawet pod oczy. Ja ją stosuję jako troszeczkę grubszą warstwę kremu. Nie daję jakoś dużej warstwy, grubej. No i pięknie się wchłania. Pamiętajmy o szyi. Dekolcie również, ale niestety mam jeszcze tu nieumyte i jeszcze mam sweterek, więc nie będę sobie tutaj brudzić. To dopiero podczas kąpieli i po kąpaniu będę się smarować. Dzięki, że byliście ze mną podczas mojej pielęgnacji. Ja teraz biorę się za kąpiel Klarusi i do zobaczenia później. Hej, jestem właśnie po moim treningu pole dance, a teraz czekam na pana, który przywiezie mi rowerek dla Klarusi, więc fajnie, nie umiem się doczekać, jak ona się będzie cieszyć z rowerka. Postawiłam jednak na używany, ale w bardzo dobrym stanie i tak, bo on tak naprawdę posłuży nam na naukę jazdy na rowerku i ile przez lato przejeździ, troszeczkę przez lato przejeździ, a w przyszłym roku będziemy już musieli kupić większy. Więc zobaczymy zaraz, czekam na pana, tak jak mówię, który właśnie sprzedaje rowerek. No i jadę do Klarusi. Będzie się na pewno bardzo cieszyć.
Cześć, jadę właśnie do mojej mamy odwiedzić ją. Kupiła sobie pieska Jackrussellterrier i właśnie mam dla niego taką małą niespodziankę. Piłeczki, zabaweczka taka sznurkowa, kocyk i jakieś smaczki, bo się na pewno przydadzą do jakiegokolwiek szkolenia dla maluszka. No to jedziemy go zobaczyć. Zobacz, zobacz, malućko, malućku, śliczny. Boże, piękna mordka. No, ojejku.
Jak ktoś lubi takie szprotki, to bardzo polecam. Kupiłam je dzisiaj w Biedronce i dorwałam się do nich skosztować. I są rewelacyjne, mięciutkie, nie ma żadnych jakichś takich kosteczek. I właśnie są wędzone, tak jak jest tutaj napisane. Naprawdę bardzo smaczne. Fajnie, że się na nie skusiłam i będę wcinać.
Ja też mogę?
Mhm. O, tu słoneczko. No i deszczyk mamy. Całe mokre.
Tak sobie zaraz. Tak sobie nóż.
Dobrze.
No. Trzymaj. Ja też na takim małym.
Wow. Wow. Chodź, Alusia, chodź. Ja sobie przejdę spokojnie. To mi wystarczy. Takie łóżko.
Jak te niebieskie mi uszka.
Dobrze, podobają mi się nowe kubeczki.
Tak. Jak te niebieskie.
A te?
Różowy.
I tak, takie różowe łóżko.
I ten też lubię.
Dobrze.
Ten też, i ten też, i ten też.
Miało być dwa różowe dla nas, a niebieski dla taty, ale dzisiaj chcesz ty niebieski, tak? Z niebieskiego pić?
Tak. Tak.
Dobrze. Kubeczki są z Action. Wczoraj byłam i nie umiałam przejść obok nich obojętnie, no i niestety mamy nowe kubki w domu. Chociaż powiem Wam, że już dawno nie kupowałam żadnych nowych. A wiadomo, jak jest z kobietami, że często kupują nowe kubki. Nie wiem, co w tym jest, ale to jest bardzo zabawne. Te kosztowały 4,50. 1 4,50. Więc tanie, bardzo cieniutkie szkło, są bardzo leciutkie, ale pisało na herbatę, więc na wrzątek się nadają. Jeszcze Wam pokażę, jaką tutaj mamy herbatę. Bardzo ją polubiłam. To jest ta Stekane. W Lidlu ją kupiłam, właśnie już nam się skończyła. Trzy ostatnie zaparzyłam. Naprawdę są dobre, bo ma właśnie smak jakikolwiek, a nie, że sama woda zabarwiona. Nie, ten się nie uśmiecha.
O, ten też się uśmiecha.
Ej, popatrz, ten.
Tak!
Nie, bo ma inny kapelusz i nie ma okularów. To nie ten, nie?
No. No tutaj!
Tak, jaka ty jesteś mądra. Dobra, ten psiul. Tu. Tak? Bo ma niebieski, ma czerwone, to będzie ten.
Tak!
O, taki w czapce śmieszny. Ten, zobacz. Ale szybko nam poszło teraz.
Tak jest! Tak jest!
Tak? Dobra.
Znalazłaś.
Ten, popatrz jak szybko.
Tak, ten też.
Tutaj mam jeszcze zieloną.
To ta była.
Tak. Myszka w okularach niebieskich.
A to było...
To tu gdzieś. Tu. Nie? Bo on tutaj ma też czerwony sweterek.
Nie. O tak. Tak jest.
A ten? Ten. Brawo! Zrobiłyśmy wszystko.
Nie.
Piąteczka. Piąteczka, piąteczka. Piąteczka, piąteczka. Brawo!
Teraz coś innego zrobię.
Te teraz niebieskie. Tak, świetnie.
Te też.
Mhm.
A te też mogę?
Tak. Czerwone do czerwonych, tak. Wszystkie poukładaj, no pięknie.
Te też mogę?
Świetnie.
Też?
Mhm.
Naprawdę?
Naprawdę.
Dobra. Czy ten też mogę do tego?
Pięknie, no pewnie.
Ten też mogę?
A jaki to kolor?
Niebieski.
Ten teraz, co masz w ręce. Tak, niebieski. O, zielony. Tak? Żółty? Nie, pomarańczowy chyba. Tak? A gdzie jest żółty? Pięknie. Super. Nóżki. I tak. I wychodzisz. Tak? Pięknie, bardzo ładnie, brawo. Hops. I na zewnątrz. Do środka i na zewnątrz. Brawo.
Ale to było mocne. Jeszcze? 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 Jeszcze troszkę? I stój. Uśmiech. I ładnie. Miśko. Już ci cieplej?